No i dobra, małżonka dzwoniła, pytała się jak idzie. Powiedziałem, że no, no nie najgorzej. Przykręcę tylko tutaj teraz tą śrubę, żeby ten silnik już tutaj tak nie wisiał. Dobra, myślę, że myślę, że styknie. Później tam tutaj tu jeszcze. Dobra, to już się nic nie stanie. Teraz tak. Już wam tutaj wszystko pokazuję, jak to wygląda. Nie wygląda to wszystko najgorzej. No mają to kurde te pierścienie luz na tym, w tym tłoku. Powiedziałbym, że co? Że tłok ma delikatny? Nie. No musi sobie tutaj ładnie pływać na tej korbie. Tak, to jest ciężko sprawdzić, czy jest luz na wale. Na pewno są tutaj dosyć, no jest luz na pierścieniach, jeśli chodzi o rowki, tak? Jest, są tutaj luzy w pier-, tych pierścieniach. Nawet nie wiedziałem, że tutaj są trzy pierścienie. I co, moi drodzy, tak to tutaj wszystko wygląda. Było to zrobione na taką jakąś masę tutaj uszczelniającą. I to jest ten węgierski tłok. On na Allegro kosztuje sto złotych. Taki był tutaj zamontowany. Teraz bierzemy się za cylinder. Idę troszeczkę umyć sobie ręce i zaraz wam pokażę tutaj, jak wygląda cylinder. No i dobra, i tak wygląda cy... Tak wygląda cylinder. Tu jest ta podkładka. Tak on ci, panie, wygląda.
Wygląda ładnie. Ale tak, okna nie są ogradowane. O właśnie, a na temat tych okien to słyszałem różne historie, że okna powinny być ogradowane, bo potem te krawędzie się obłomują. Nie wiem, no mówię, ja nie posiadam aż takiej dużej wiedzy. Jeżeli ktoś wie, to będę zobowiązany i bardzo wdzięczny, jak napiszę coś na ten temat w komentarzach, tak? No tak to wygląda cylinder. Nie ma co, co mam tutaj wam powiedzieć. Cylinder jak cylinder. Powierzchnia jest ładna, nie ma tutaj yy, żadnego, żadnego rantu. Wszystko tutaj jest jak najbardziej pierścień ogniowy cały, nic nie jest tutaj yy, wyszczerbione. Wszystko wygląda w jak najlepszym porządku. No może się uda dopasować, yy, jak to się mówi. Tutaj jest jakiś taki dziwny cień przy, przy dolocie. Przy dolocie na... Tak? Przy dolocie? Dobrze mówię? Tak, przy dolocie od strony gaźnika jest taki jakby dziwny cień. Ale nie wiem, może mi się to wydaje. Ale chyba nie, taki jest jakiś taki dziwny cień. Pada od tamtej strony. No nie mam średnicówki, jakbym miał średnicówkę, to bym tutaj, kurczę, byśmy zaraz zmierzyli. Mm. Tak to tutaj wygląda od tej strony. No widać ślady ładnie tutaj po honowaniu, nie widać tutaj żadnych rys pod paznokciem, też nic nie czuję. Co nie znaczy, że się nie obejdzie bez kolejnego szlifu, tak? Jakieś gówna poprzyklejane z trasy jeszcze. I tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda, tak wygląda dół. Tak wygląda dół. Tutaj robił na jakąś masę uszczelniającą. Dobra, biorę się, teraz idziemy tak. Ściągnę tłok, tak? Ściągnę tutaj zabezpieczenie. I co? I tyle. Tłok nie jest porysowany. Wygląda ładnie. Ale co z tego, jak dzwoni? Widać tutaj, że no te pierścienie latają, tak? Kamera pewnie tego tak nie odda.
Ale czy to będzie przyczyną? Mam nadzieję, że to będzie to. Dobra, ściągam tłok, mam mikrometr. Pożyczyłem z pracy mikrometr, także zaraz pomierzymy tłok. Mówiłem o tym tłoku. I teraz tak, moi drodzy, z takich rzeczy, które jeszcze ja tutaj zauważyłem, też mi się wydaje, że tak nie powinno być, że to zabezpieczenie Zeigera tutaj w tłoku, no ma spory luz, tak? No jak dla mnie to to powinno chyba tutaj w tym rowku ładnie leżeć, a nie, że to zabezpieczenie się kręci całe, całe dookoła, tak? No chyba tak nie, chyba tak nie powinno być. Nie wiem, jak tutaj to wyglądało podczas montażu. No co mam wam powiedzieć? No Krzysiek robił najlepiej jak umiał. A pewne niedociągnięcia, no niestety wyszły. Także ja tutaj teraz y, ściągnę to zabezpieczenie i pokażę wam na stole, jak to wygląda. Ściągnąłem zabezpieczenie. Wyciągam teraz sworzeń tłoka, który jest tutaj no bardzo ładnie spasowany. Ładnie suwliwie to wszystko wychodzi. I tak to wygląda. Tak to wygląda, moi drodzy. Tłoczek. Zaraz podejdziemy do tego. Do stołu. Oczyszczę go i mikrometrem go sobie pomierzymy, jak to wszystko wygląda. I tutaj mamy jeszcze ten koszyczek, tak? To łożysko. Jak to się nazywa fachowo? Jak to się na to fachowo mówi? Wygląda to bardzo ładnie. Wygląda tutaj to bardzo ładnie. Jeszcze wezmę sobie ten sworzeń. Gdzie on tu jest? Tu go włożyłem. No, on aż sobie wpływa ładnie w ten tłok. Dobra. Jak to tutaj ładnie wchodzi. Ciężko to jest tak, kurczę, żeby tutaj... No co, no ładnie to tutaj wszystko chodzi.
Ten koszyczek też musiałbym sobie zabrać. Nie widać tutaj żadnych jakichś... No widać troszeczkę ślady, widać, że to troszeczkę pracowało. Ja mam tutaj zrobione teraz ile? sto osiemdziesiąt trzy kilometry, tak? Tak, sto osiemdziesiąt trzy kilometry, dwieście kilometrów. Dobra, dosyć tego gadania, bo to już znowu materiał będzie długi. A wszyscy zawsze lubią konkrety, żeby wszystko było szybko pokazane, ciach, pach, już od razu wsiada, jedzie. <coughs> Nic się nie psuje. <coughs> Panie, tylko lać i jechać. I jedyny minus to ten, co na akumulatorze, tak? No ale jak to się mówi, życie pisze inny scenariusz. Chciałem kupić motocykl taki, żebym nie musiał nic robić. Wszystko ładnie, pięknie, no, no ale jednak widzicie, no zawsze jakieś tam y, drobne niedociągnięcia no wychodzą, tak? Te pierścienie to jakieś też tutaj tak, jakoś one mi tak dziwnie wyglądają. Yy, a dlaczego dziwnie? No bo nie mają równomiernych śladów zużycia, tak? Są tutaj takie miejsca, jakby w ogóle nie, nie pracowały. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale są takie miejsca, w których widać, że on nie pracował pełną powierzchnią. Tylko widać przykładowo, że jakby pracował krawędzią. Ten dolny jest najgorszy, ten dolny jest najgorszy, ten pierwszy od dołu. Dwa górne jakby brały całością. A ten tutaj dolny nie brał całością. Nie wiem, czy to tak powinno być, czy to tak nie powinno być. Tak ten tłok wygląda. Nie ma on żadnych oznaczeń. No i tu jest to, to zabezpieczenie, które tak sobie ciężko. Jak to tutaj pokazać? Jakiś mały śrubokręt może. Albo śrubkę jakąś. O, zobaczcie, jak to tutaj, jak to tutaj sobie, no lata w środku, tak? I to też dzwoni. To na pewno też dzwoni. To mi nikt nie powie, że nie. Mówię, tutaj te niektóre moje spekulacje, no to są moje domysły, tak? Nie śmiać się tam ze mnie. Jak źle mówię, to mnie poprawić, a jak dobrze mówię, to też powiedzieć, czy to dobrze rozumuję, czy to źle rozumuję. Tak jak mówię, ja chcę się tego nauczyć, chcę jeździć takim motorem i na razie tutaj nie myślę o, o kupnie innego motoru. Na pewno będę kiedyś chciał kupić M Z dwieście pięćdziesiąt i ją samemu odrestaurować od A do Z, ale to tak zrobić, żeby, Żeby była igła. Żeby nie trzeba było więcej wracać do takich tematów. Ale na to jeszcze muszę się dużo nauczyć, żeby takiego czegoś dokonać. No dobra. Wyczyszczę tutaj troszeczkę ten tłok, odtłuszczę go i zaraz go pomierzymy. I teraz tak, moi drodzy, mam tutaj mikrometr, pożyczyłem z pracy. No, muszę wam powiedzieć, że z takimi narzędziami pomiarowymi jestem za pan brat, tak? Kiedyś to nie miałem pojęcia, do czego to służy. I już nie mówię o tym, jak tego używać, tak? Mamy tutaj taki sprawdzian, którym się sprawdza, czy mikrometr jest odpowiednio ustawiony, żeby było tutaj nie było żadnego przekłamania. I w ten sposób zaraz będziemy tutaj prowadzić pomiar. Pomierzymy sobie tłok. Mamy tutaj idealnie ładnie na zero. Dobrze to widać, czy to źle widać? Myślę, że dobrze widać. Czyli mikrometr jest dobrze ustawiony. I teraz tak, bierzemy sobie tłok i pomierzymy sobie, jak ten tłok, jaką on ma miarę. Na początku to muszę powiedzieć, się przyznać od razu do tego, że na początku to ja mikrometr mierzyłem suwmiarką elektroniczną i sprawdzałem, czy to wszystko dobrze jest. siedemdziesiąt. I mamy wymiar tak, siedemdziesiąt i pół i prawie siedem setek w minusie. Tak, pięć, sześć, siedem setek w minusie jest tłok. No jest siedem setek w minusie. Czyli mamy wymiar siedemdziesiąt, czterdzieści trzy. Taki jest wymiar tłoka. Dobrze mówię? siedemdziesiąt, czterdzieści trzy. Dobrze. Jest siedem setek, siedem setek w minusie. Zmierzymy tutaj gdzieś poniżej.
Też jest w granicach siedmiu setek w minusie tłok. W siedmiu setek jest w minusie. Tak, też mamy siedem setek w minusie. Dobra, zmierzymy go gdzieś tutaj. W innym miejscu. Zobaczymy, jak będę u tego pana Marka, bo jutro lecę do Poznania. No, a tutaj mamy... A tutaj mamy dopiero wymiar zajebisty. Na dole jest tłok siedem setek w minusie. A tutaj mamy tłok... Ile tu mamy w minusie? trzydzieści pięć. Czyli mamy w minu-, wymiar <clears throat> pięć, półtorej dychy. Półtorej dychy w minusie. Także z tym tłokiem to tu też yy, wymiaru nie trzyma. Tłok wymiaru nie trzyma. Ja się staram tutaj ten mikrometr trzymać w ró-, najrówniejszym tym, w najwyższym punkcie, tak? Ale to ciężko tutaj to jest tak zmie-, zmierzyć. No pokazuje tutaj, że jest dycha w minusie. Także to też tak nie powinno być, że tłok ma aż taką dużą, yy, że ma taką dużą różnicę, tak? Tu jest siedem setek. No, tu już jest aż dwie i pół dychy w minusie. Także no, no ładne jaja. Tłok, który tutaj na dole ma siedem, siedem setek w minusie, a tutaj u góry ma aż dwie dychy w minusie. No co mam wam powiedzieć? No widzicie sami, jak to wygląda. Dobrze, że to rozebrałem, że na tym nie jeździłem, bo by się może jeszcze coś gorszego stało. A tak może jeszcze się coś z tego... No tutaj mamy u góry... No nie wiem, co, co mam tutaj wam teraz powiedzieć, bo aż jestem w szoku. Według mojej wiedzy to tłok powinien być tam Jakby to powiedzieć, w, w granicach pięciu setek luzu, tak? Jak się puszcza tłok przykładowo, to on pod własnym ciężarem w cylindrze powinien opaść na dół, tak? No a tutaj mamy luz taki, że daj pan spokój. Jutro na pewno jeszcze tam u pana Marka będziemy prowadzić pomiary tego tłoka, to no, no zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No i co mam wam powiedzieć? Myślę, że Krzysiek tutaj tego nie mierzył podczas montażu. Zawiózł to do tego szlifierza. Mówił, że miał tam kogoś, jakiegoś starszego pana, który to robi. No nie wiem. Myślę, że tutaj na pewno się skończy na kolejnym szlifie cylindra i dopasowaniu nowego tłoka, bo... Bo nie widzę tego. Naprawdę nie widzę tego. Tak to wygląda. Przemierzę go sobie jeszcze raz. W kilku miejscach. Tutaj go sobie zmierzymy. Tu jest, mamy dwie i pół dychy w minusie. Poniżej. No bardzo, bardzo duże różnice, bardzo duże różnice są. Na dole jest tłok w minusie siedem setek. Tutaj mamy yy, z dwie dychy, aż jest w minusie. No nie jest, yy, jakby to powiedzieć, on nie jest zowalizowany, czy nie wiem jak to się fachowo nazywa. No ma taki wymiar, jaki widzicie. Wygląda to słabo. Tak, moi drodzy, jeszcze tutaj trochę podłamałem. <clears throat> I tak, włożyłem sobie tutaj pierścień, tak? No fuga jaka tutaj jest y, na pierścieniach, jak są włożone w cylinder, no to myślę, że ze dwie dychy jest jak nic. Muszę poszukać szczeliniomierz i zaraz wam pokażę, ile tutaj faktycznie było. I teraz wam pokażę tą, ten stożkowy tłok, tak? Gdzie na dole ma pięć setek, nie pięć setek, siedem setek. Jak tutaj go, go się wkłada. Ale zobaczcie, im się go włoży dalej. Zobaczcie, jaki tu jest luz. To tu jest... No ile to jest? Ze dwie dychy luzu? No jak nie więcej. To nie miało prawa chodzić. Dlatego to wszystko dzwoniło. Bardzo się cieszę, że to rozebrałem.
Ja pierdzielę. Muszę zadzwonić do tego Krzyśka, co od niego go kup-, go kupiłem. I mu powiedzieć o tym, żeby się, kurde, dwa razy zastanowił, jak jeszcze raz, jeszcze jak da tam do naprawy. O, i to by było na tyle. Także dzisiaj, dzisiaj wam pokazuję, jak, jak się, jak się nie powinno robić szlifu, tak? Jak został zrobiony szlif, a jak się nie powinno robić. Bo nawet jak ja miałem zrobiony szlif u mnie przy W S C, to jak puściłem tłok tutaj, to on sobie pomalutku, nie nagrałem tego, bo wtedy jeszcze tak nie myślałem o nagrywaniu. Ja go puściłem, on pomalutku, tak pięknie, gładko, pod wpływem powietrza opadał sobie na dół. A tu leczy ja. Wpada jak w kaczą dupę. Myślę, że M Z po, po trzydziestu tysiącach przebiegu nie ma takiego luzu, jaki tutaj był zrobiony. I tak to, i tak to wygląda. Luz jak, luz jak cholera. I to by było tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Nie będę was tutaj już zanudzał, albo nie. Jeszcze poszukam, e, szczeliniomierza i zobaczymy, jaka tutaj jest przerwa na tych, na pierścieniach. Mam już tutaj włożony pierścień. Mam szczeliniomierz, zaraz zobaczymy z ciekawości, jaka tutaj jest przerwa. Na początek bierzemy, weźmiemy dwie dyszki. Tu jest półtorej, dwie dyszki. Sprawdzimy, czy dwie dyszki wchodzi. Oj, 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 panie, dwie dyszki wpada jak w kaczą dupę. Nie wiem jeszcze, ile powinno być, ale pewnie się niebawem dowiem. Eee, tarara, irara, irara. Dwie dyszki wchodzi jak w kaczą dupę. To sprawdzimy trzy i pół dychy. Trzy i pół dychy też wchodzi. Trzy i pół dychy też wchodzi. Sprawdzimy cztery. Cztery dychy też wchodzi. Cztery dychy też wchodzi. Cztery dychy też wchodzi. Gdzie tu jest kurde dalej teraz? Cztery dychy. Mamy pięć dych.
Pięć dych. Jest pięć dych przerwy na, na pierścieniach. No nie wiem, co mam wam powiedzieć. Różne rzeczy pewnie widzieliście, ale żeby takie coś, to chyba jeszcze nie. Dobra, ja na dzisiaj kończę. Muszę się przygotować na jutro do wyjazdu do Poznania, do pana Marka. I tyle. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.